Serdecznie z rana. Wiem, że wy tam pewnie śpicie, ale chyba nie wszyscy. Ktoś się na pewno pokaże. Myślę. Jesteśmy tutaj już wyspani. Zaraz będzie piękny wschód słońca. Powinniśmy go zobaczyć. Piękna rosa. Proszę bardzo, zobaczcie sami. I jedziemy. Nadaję na żywo. Wreszcie dwie osoby się pokazały. Witam serdecznie. Jeżeli możecie, piszcie. Nie wiem, czy będę mógł odpisywać, czy będę was od razu widział, bo nie mam drugiego urządzenia tutaj. Ale być może tak. Troszkę już pogryziony dzisiaj przez komarki z rana. Tak jak widzicie, tutaj dzisiaj sobie spaliśmy na polach. Tu jest nasz stawek, w którym mamy rybki, sobie łowimy. A tam jest nasze spanko. Tam właśnie spaliśmy. Jednak ludzie nie śpią jeszcze. I super, albo już nie śpią. Pozdrawiam, kochani, serdecznie wszystkich. Pozdrawiam was Hanys z Kambodży.
No cóż, piękny poranek dzisiaj. Wspaniały. Jak tu spać? Powiem wam tak, wrażenia mam takie.